Siemano! Z tej strony ja, Lazuri, a ze mną jest moja siostra. Czekaj, tego L P S, a ty weź z tej drugiej strony. To jesteś z drugiej mojej strony.
Hej. Mhm.
I dzisiaj skombinowałyśmy sobie takie pytanka drobne. No i będziemy na nie odpowiadać.
No okej.
Pytanie numer pier jeden. Nasze ulubione danie. Nie, nie powiem wam, skąd biorę te pytania. Nasze ulubione danie. No nie wiem. Naleśniki. Co? Nie naleśniki?
No, naleśniki!
No naleśniki, tak.
Czekoladą! Z czekoladą! Najlepsze są z czekoladą.
Tak, ja wolę z dżemem. Ja wolę z dżemem. Kolejne pytanie, co najbardziej razem lubimy robić. E, jak myślisz?
E, no chyba razem nagrywać w tym twoim studiu kryształkowym.
No. No. Ja to tak sobie obróciłam. Jest ładnie. O.
No, dobra, zostaw tego diamenta. Oj, sorry się.
No tak, nie do kamery tak blisko.
Dobra, dobra, ja nic nie mówię.
Ok, następne, lecimy z następnym pytaniem. Kolejne pytanie, jak, jaki razem wspólnie lubimy kształt L P S-a? Ja to lubię różne L P S, ja najbardziej to ja wolę kształt dogów i jamnicków i shorthairków.
Ja, ja lubię y, jamniczki i tylko shorthairki, bo one są fajne.
A ja lubię też dogi, dogi są fajne.
I, i też coli lubię, są fajne i też mają dobre.
O, palce mi widać. O, palce mi widać.
Mi też.
Zabierz tę dłoń. Kolejne tan- pytanie, nasza, nasza najlepsza wspólna przygoda. Jak, y, która to była, jak myślisz?
Y,
Jak sądzisz, mieliśmy dużo.
y, nie wiem, daj mi pomyśleć.
Yy, yy, yy.
Y, ja miałam przygodę, ale nie z tobą.
A już wiem, spotkałyśmy dziki na polu.
No, no, z Boni, z Boni.
Normalnie świetna przygoda. Z naszym psem.
Boni.
Lecimy z następnym pytaniem.
No, okej. Okay.
Dobra, kolejne będę musiała zaczekać. Wy, wy, wyjumam to z neta. Dobra, patrzyłam, nasza ulubiona pora roku. Yy, no, no, czekaj. Yy, lato, lato, tak, lato.
Lato! Tak, tak, lato.
Lato jest najlepsze. Weź zabierz tę dłoń.
I zima też jest fajna.
Ja, no ja wolę lato. Nie, no to jest najlepsze.
Ej.
Dobra, siostra, pora na następne pytanko. Dobra, to już wiem. Nasze ulubione zwierzę.
Ulubione zwierzę.
Ja, piesek, tak, pies, jest, jest.
Piesek! Pies, pies, pies.
Yy, nasz pies.
Po to jesteśmy w tym filmiku pieskami. W sumie to było od razu było widać.
Ty mnie zawsze denerwujesz.
Nieważne. Zamykam się.
Idziemy z następnym pytaniem. W sensie nie musisz się zamknąć, bo jesteś na filmie.
Okej.
Pytanie. Kurde, czemu ja tak piszczę? A nie wiem. Okej, dalej jedziemy.
Ulubiony serial.
Dobra, ulubiony serial. Yy, szczelam, szczelam.
Okej.
Yy, anima?
Eee, nie, nie, nie.
Nie, nie anima. Nie, ja w ogóle nie oglądam animy.
A, no w sumie nie oglądamy anime w ogóle.
No tak, ja nie oglądam, ale zdarzało mi się raz obejrzeć.
Au. No mi też.
Mm, serial.
Eee, a nie minionki? Czy coś?
Nie oglądam Minionków.
Ej, oglądamy minionki, ale nie
Ty oglądasz, nie ja. A...
Cicho bądź.
Spróbuję potem wyciąć tę Yy, kropka, kropka, tak, kropka, kropka.
Dobry, już się zastanowię. Kropka, tak, tak, tak.
Ja oglądałam ją jeszcze, jak byłam mała.
Okej. Dobra, nie musisz się tłumaczyć.
Nie, nie będę.
Dobra, coś. Okej, nieważne. Lidl mamy.
Czekaj, ulubiony sklep, dobra, jaki do...
Nie, Lidl.
Wiem, Biedronka! Czyli Lidla, ja Biedronka.
Dobra.
W Biedronce dają mają dobre bułki.
A ja lubię Lidl, bo tam mają słodycze i też mają te bułki.
Eee, lepiej chodzić do Dino. Ale to, ale to jest nieistotne. Dobra, czas na kolejny ulubiony kolor.
Ulubiony kolor. Niebieski.
Tak, niebieski jest najlepszy.
No.
Niebieski rządzi!
Tak jak ta kamerka niebieska.
Teraz, zaraz robimy taką falę, pa. Tak, tak robimy. Niebieski.
<laughs>
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with the blue little wing is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen. I'm blue, I've a dee, I've a die, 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 I've a dee, I've a die. I'm blue, I've a dee, I've a die, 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 I've a dee, I've a die.